Dzień dobry. Gdy pracujemy w Creo Parametric z modelami zespołów, często pojawia się kwestia zastąpienia jednego komponentu zespołu innym. Jeżeli ten komponent nie jest powiązany z innymi modelami, zadanie jest proste. Możemy go po prostu usunąć, a w jego miejsce wstawić nowy model. Jednak nie zawsze jest tak łatwo. Przyjrzyjmy się tej oprawce rękojeści noża. Gdy przeprowadzimy analizę referencji, zobaczymy, że jest ona rodzicem dla czterech komponentów umieszczonych w zespole. Jak zatem widać, próba usunięcia tego modelu spowoduje, że Creo automatycznie spróbuje usunąć też widoczne tutaj komponenty. Dlatego też w Creo Parametric mamy do dyspozycji narzędzie umożliwiające szybkie zastąpienie jednego komponentu w zespole innym modelem. Narzędzie to oferuje wiele opcji. Zastąpienie modelu innym modelem należącym do tej samej rodziny części, modelem powiązanym poprzez referencje zewnętrzne, czy też zupełnie niepowiązanym komponentem. Wiąże się to z ręcznym wskazaniem odpowiednich referencji na nowym modelu, więc jest przydatne tylko wtedy, gdy operację zastąpienia wykonujemy sporadycznie. Jeżeli natomiast tworzymy produkt, w którym regularnie wymieniamy te same komponenty funkcjonalne, nie ma lepszego rozwiązania od tak zwanych zespołów wymiany. Zespół wymiany to specyficzny typ zespołu Creo Parametric przechowujący grupę modeli, które możemy stosować wymiennie w zespołach. Tworząc zespół wymiany, umieszczamy w nim modele oraz oznaczamy, która geometria na danym modelu odpowiada danej referencji. Właśnie umieściłem w moim zespole wymiany podstawowy model oprawki rękojeści oraz jej dwie alternatywne wersje. Zwróćcie uwagę, że w zespole wymiany nie muszę definiować żadnych utwierdzeń pomiędzy modelami. Wystarczy, że są one umieszczone w tym samym zespole. Istotną funkcją zespołu wymiany jest stworzenie zestawu etykiet, które przyporządkowują odpowiednią geometrię z każdego modelu do danej referencji. Etykiety te możemy stworzyć ręcznie, wskazując geometrię na komponentach. W ten sposób przekazujemy systemowi informację, która geometria modelu odpowiada danej referencji zespołu. Kontynuując tę pracę, możemy przygotować zestaw etykiet w pełni opisujących geometrię referencji. Istnieje też dodatkowa metoda przygotowania etykiet. Wybierając komponent i zespół, w którym jest on umieszczony, możemy przeprowadzić analizę i automatycznie wygenerować listę referencji, dla których należy wskazać odpowiadającą im geometrię na każdym modelu.
Mając wygenerowaną listę etykiet, czyli referencji zespołu, możemy przyporządkować im odpowiednią geometrię. Najprostszym sposobem jest wskazanie jej ręcznie. Wystarczy przyciągnąć uchwyt do odpowiedniej geometrii. Jeżeli zaczepienie uchwytu nie jest zbyt wygodne, geometrię możemy też zaznaczyć, używając po prostu myszy i klawisza Ctrl. Mamy już zdefiniowany zespół wymiany, wróćmy więc do modelu noża. Gdy uruchamiam narzędzie do zastąpienia komponentu, Creo automatycznie wykrywa, że zastępowany model znajduje się też w zespole wymiany i aktywuje odpowiednią opcję. Dzięki temu mogę po prostu wybrać z listy modeli nowy komponent i zatwierdzić umieszczenie go w zespole. Jak widać, bez żadnych błędów regeneracji zastąpiłem jeden komponent innym. Jeżeli w następnej wersji produktu potrzebuję jeszcze innego komponentu, również wystarczy, że wybiorę go z listy. Gdy potrzebuję zwiększyć liczbę komponentów w grupie wymiany, mogę po prostu dodać nowy model do zespołu. Mógłbym, tak jak poprzednio, przypisać geometrię do referencji ręcznie, ale tym razem posłużę się innym narzędziem. W tabeli referencji mogę włączyć odszukiwanie geometrii za pomocą reguł. Jak widać, mam kilka różnych reguł, na których podstawie system szuka podobieństwa pomiędzy umieszczonymi modelami. Mogę zmieniać ich kolejność, mogę wyłączyć niechciane reguły, a na koniec przeprowadzić analizę modelu. Na koniec wystarczy zweryfikować, czy odszukana geometria spełnia moje wymagania. Zespoły wymiany charakteryzuje jeszcze jedna rzecz. Możemy w nich umieszczać zarówno pojedyncze części, jak i całe zespoły. Jak widać, właśnie umieściłem model oprawki w postaci zespołu z dodatkowym klipsem. Mimo faktu, że jest to zespół, system traktuje go jak każdy inny model.
Po przypisaniu właściwej geometrii zespołu do etykiety referencji mogę wykorzystać ten model w zespole noża. Jak widać, właśnie zastąpiłem model pojedynczej części modelem całego zespołu, nie powodując żadnych błędów regeneracji. Stosując zespoły wymiany, można łatwo zastępować stare i wycofywane komponenty ich nowszymi odpowiednikami, nie martwiąc się o naruszenie struktury zespołu. Można też przygotować bibliotekę zamienników i umieszczać je w zespole w zależności od potrzeb i wymagań projektowych. Możliwe jest też wykorzystanie zespołu wymiany do uproszczenia zespołu, projektując najpierw zespół funkcjonalny z użyciem uproszczonych komponentów, a następnie zastąpić te komponenty szczegółowymi modelami. A wszystko to bez utraty referencji, a więc i poświęcania czasu na usuwanie wynikających z tego problemów.